Hej, w tym wideo powiem wam o tym, jak ubierać się na wesele jak angielski gentleman. Zróbcie sobie kawę i zaczynamy. Hej, nazywam się Michał Frackowiak i mieszkam tutaj w Liverpoolu. I chciałbym wam powiedzieć, jak powinieneś się ubierać na swoje wesele lub na jaki, jakąkolwiek uroczystość, na której chcesz wyglądać super, excellent, jak angielski gentleman. Rozejrzyj się, jest dużo ciekawych rzeczy. Większość moich wideo jest w języku angielskim, ponieważ mieszkam tu w Liverpoolu. A jakbyś chciał otrzymywać więcej takich wideo, zasubskrybuj i nie zapomnij nadusić ten mały dzwoneczek. Temat tego, jak mężczyźni w Polsce wyglądają na weselach, został mi przybliżony niedawno przez Marcina Osmana. Pozdrowienia dla Marcina. Jest kilka rzeczy, od których można by zacząć naszą rozmowę na temat garniturów męskich, ale skupmy się tylko i wyłącznie na tym, jak garnitur powinien wyglądać na weselu. Może tak? Brutalna prawda jest taka. Więc królowa mówi, że marynarki nie powinny być za duże. Co to oznacza? Powinny bardzo dobrze spinać się w klatce, nie powinny być za duże tutaj w okolicach szyi, czyli nie powinny odstawać nam od koszuli. Powinny również powodować taki V-kształt, który podkreśla naszą sylwetkę, czyli jeżeli mamy duże tutaj wyłogi, powinny one być dosyć duże, żeby podkreślić tą kształt V i powinny być trochę wcięte, żeby też było widać wcięcia po bokach. Królowa chciała zwrócić uwagę na kolejną rzecz. Jeżeli już mamy marynarkę, jest ona dobrze dopasowana, czyli nie ma za dużo materiału, e, pasuje nam dobrze w ramionach i na szyi. Powoduje też trochę ten V-shape, o którym mówiłem. Kolejna rzecz, która fajnie by było, żebyśmy mieli, to jest to, żeby nasza koszula była naprawdę slimowana. Czyli nie chcemy mieć za dużo materiału, który jest pod marynarką. Czyli nie chcemy mieć za dużo koszuli. Większość przypadków jesteśmy w stanie kupić koszulę slim, nawet jak wydaje nam się, że nie jesteśmy slim, to tak naprawdę slim koszula potrafi wiele zrobić. Pomyślcie o slim koszuli następnym razem, jak będziecie kupować garnitur. I czy naprawdę największym osiągnięciem dla ciebie jest to, że kupiłeś garnitur tanio? A nie, że garnitur jest z dobrej wełny, e, że oddycha, że nie gniecie się, e, że, będzie, że starczy ci na lata. Czy naprawdę największym kryterium, najlepszym kryterium kupna garnituru jest to, że kosztował pięć stów? Hmm? W dzisiejszych czasach jest tak łatwo kupić dobrej jakości garnitur. Wystarczy zapytać w sklepie, jakiego materiału są robione. Jeżeli mamy jakiekolwiek blendy e, bawełny, wełny, poliestru, Starajmy się używać tylko i wyłącznie stuprocentowej wełny. Zapewnia ona to, że nasz garnitur będzie oddychał i że będzie nam w nim bardzo wygodnie. Pamiętajcie, sto procent wełny nigdy nie może Was zawieść. Ten garnitur został zrobiony przez naszą firmę. Jest to sto procent wełny. Wełna z firmy Marzotto. Włoska wełna, bardzo dobra. Więc panowie, nie ma nic złego w wydaniu na garnitur tysiąc, tysiąc pięćset, dwa tysiące złotych, ponieważ liczy się to, jak często będziemy go używać. Jeżeli garnitur kupimy za pięć stów i użyjemy go raz, kosztowało nas pięć stów. Jeżeli garnitur kupimy za dwa tysiące, użyjemy go dwadzieścia pięć razy, to będzie dwadzieścia pięć, dwa dalej, przez dwadzieścia cztery, to będzie dużo mniej niż pięć stów. Panowie, niestety polecam wam robienie zakupów samemu. Ja wiem, że żony i dziewczyny mogą doradzić, ale z reguły nie mają dobrych wzorców, więc nie wiedzą, skąd ta rada ma przyjść. Więc jak kupujemy garnitur, zostawiamy żony w domu. W przypadku Alfreda mamy tutaj do czynienia z muszką zawiązaną. Czy ona idealnie jest spasowana z poszetką? Nie, bo nie powinna być spasowana idealnie z poszetką. Nie kupujmy zestawów z Chin. Wiążmy sami, a jak nie potrafimy, no to spytajmy kogoś, niech nam zawiąże. Więc zestaw muszki i poszetki, które nie są idealnie spasowane, jest to idealny zestaw na wesele. I przy tej okazji chciałem zaznaczyć, że noszenie muszek nie oznacza, że jest się gejem. Panowie, nie musicie być ekspertami w tym. Zapytajcie nas, zapytajcie mnie, zapytajcie innych ludzi, którzy się tym interesują. My wam chętnie doradzimy, gdzie i jak kupić dobry garnitur. Zostawcie w komentarzach informację, czy podoba wam się taki dwurzędowy garnitur. Czy chcielibyście taki mieć? I zobaczymy, co da się zrobić. Nie mówiłem wam jeszcze o kilku rzeczach związanych z tym garniturem. Jak widzicie, bardzo duże lapels, bardzo duże tutaj wyłogi z przodu. Ma tutaj też z boku ten garnitur bardzo ciekawe zrobione rękawy. Lekko pomarszczone rękawy, które powodują, że ten garnitur dostaje ekstra stylu. To są ekstra points za styl. To jest trochę jak w łyżwiarstwie figurowym, dostaje się ekstra punkty za styl. W środku jest również specjalna kieszonka, która pozwala na to, że jak włożysz telefon do swojej kieszeni z przodu, ona blokuje promieniowanie telefonu na ciało, odbija to promieniowanie na zewnątrz. A, taki James Bond gadżet. Panowie, zróbcie przysługę królowej brytyjskiej i noście garnitury z klasą. Tak jak mój asystent. A jeżeli do końca nie wiesz, skąd czerpać jakieś własne pomysły na siebie, jeżeli chodzi o styl, zobacz sobie nasz Instagram. Easy, no problem. Powiedz nam w komentarzach, czy możemy Ci w czymś pomóc.